Siemaneczko, szumeczki, witajcie w odcinku CS:GO Deagle Challenge. Jesteśmy dzisiaj w CTK-ach, bo tak postanowiłem sobie wybrać. A i tu będzie ciężko. Moim challenge'em jest zdobyć 10 killi z Deagle'a właśnie na tym owym deathmatchu. Będzie to ciężkie bardzo. Tutaj piszą do mnie, ale fakajcie się, moi drodzy. No, dawać mi kile. Ja wiem, że będzie ciężko. Będzie naprawdę ciężko zdobyć tyle killi z Deagle'a. Jeszcze tu gość ma takie lagi, że sobie lata. Chłopie, jakie ty masz lagi, synek. Ogarnij się. Gdzie są... Jestem w CT-kach, tak? A gdzie są TT-ki? Moi kochani przyjaciele. Tu ich też nie ma. Jest pan. No 10 killi w 6 minut to chyba ja nawet nie zdobędę. Fuck, on jest lepszy z Deagle'a. On pokazał teraz, że jest naprawdę dobry z Deagle'a. Nie wiem, czy ja mam za głośno gry. To może być... Jest pierwsza bania z Deagle'a. Kuźwa! Nie udało się. Nie udało się zrobić bani z Deagle'a. Spokojnie, mam 5 minut. Jak ktoś to przeniosę, po prostu zmontuję to i to będzie z drugiego deathmatcha. Ty głupi debilu! Zabrał mi fraga. Jaki debil, mam tylko jedna fraga. No nie fajnie, nie fajnie. No nie, nie podoba mi się to, moi drodzy. Czemu ja mam tylko jedna fraga i w ogóle enemy to mają na mnie wyjebane? Aj, dobra, jest dwa fragi. Jest dwa fragi. Jest. Strzelają. Awka jest silniejsza, tak. Sporo. O Jezu. Dobra. Jest dwa fragi. Jest cztery fragi. Trzy, cztery. O, cztery fragi. Jeszcze 4 minuty na 6. Jak takie coś zrobię, to będzie takie wow i jej. Dobra, 5 fragów. Moi drodzy, Adix się rozkręcił. Aj, dobra. To była pomyłka, tak? Jest strasznie głośna gra i nie wiem. Kurde. 6 fragów. Dobra. Koksimy, koksimy. O, on był szybszy jednak. Mam asystę, dobra. Jest 5 fragów. Czemu ja dostałem? Halo, ogar. 6 fragów. 6 małych.
Małych fragów. 7. 7 fragów, moi drodzy. Dobra, jest 8 fragów. Sorry, że to nie jest w jakimś najlepszym stylu, ja jestem słaby z Digla. Ale się staram. Teraz piękna bułka. Jest 10 fragów! Teraz pewnie będzie teraz moment tego krzyczenia dzieci. Ja poczekam. Już fajnie. Skończymy ten deathmatch, bo nie ma sensu. Pokażę wam, jak jestem dobry. Bo 10 fragów jest. Tu dostaniecie, nie wiem jak. Albo dobra, podwyższymy do 15. Ja nie dam rady? Ja? Kurde, ja nie dam rady. Nie, jednak nie. Zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy. Tutaj widzimy taka jakiegoś. Ło, halo, proszę mnie nie bić. Dobra, dostał, jest 12 fragsów. Bardzo ładnych. Fajnych i przyjemnych, naprawdę. Ja polecam, tak? Polecam takie rzeczy, bo one są polecane. Byłem też u fryzjera, o tego nie widziałem na początku odcinka. Widzicie tutaj nowy hairstyle i te sprawy. Zostawcie za to łapkę, tak? Bo z hajsu z vloga miałem fryzjera. Tak jak mówiłem we vlogu, nie? Że 50 łapek, chociaż tego nie było, nie, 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 nie. Jaki noob, nie zabił mnie. Biją mnie. Nie chcą mnie bić. Mamy tutaj trochę punktów. O Jezu. Trzy fragi do tego drugiego challenge, bo tak jakby to są dwa, tak? Bo ja was szanuję. I o tym dobrze wszyscy. Asysta mam. Kurde. Chyba te kolejne fragi już tak łatwo nie przyjdą. Boże, jakie to lamy. Więc to tak naprawdę kończę ten deathmatch, bo tylko dlatego, że... O, nie dam się z kosy. Nie, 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 nie. Jeszcze kabel od myszki. Moi drodzy, jest 14. Jeszcze jeden frag. Jeden frag i będzie drugi jej.
Jest! Moi drodzy, 15 fragów z Desert Eagle. Zaliczone. Co nie zmienia faktu, że nie możemy mieć jeszcze więcej. W ogóle nie zmienia. Lubię deathmatche, bo można się skillowo poduczyć. Naprawdę, skilla się fajnie ćwiczy. Ogólnie dużo gram deathmatchy, tak policzyć. Jakie dynie! What the fuck? Ale fragsów, zajebiście, 18. Jest propsik. Asysta, no. Proszę mi nie kraść fragów. Moi drodzy nieprzyjaciele, bo ja was wszystkich nie szanuję. Teraz powiedziałem do nich tam, żeby było nawet 5 sekund odcinka. Ja tu się schowam, oglądnijcie tam. Dobra, dziękuję ziomeczki. Widzicie, było git. Fragów mam 19. Miało być 10, potem miało być 15. Jest zarąbiście. To tyle. Trzymajcie się, elo. Zostawcie łapkę. Siema. I subskrypcję. Elo.